To musi zostać powiedziane. Izrael zabija niewinne dzieci. Żołnierze Izraela strzelają w tył głowy Palestynie. To musi zostać powiedziane. Izrael rozpostarł nad Bliskim Wschodem swoje czarne skrzydła. To musi zostać powiedziane. Boże, Boże, czemuś mnie opuścił? Boże Izraela, plastikowy palestyński bożku, irański Zaratustro, czemuś opuścił swoje skrzydlate oddziały na dzieci pozbawione dorosłości, na piasek pustyni, który porósł miasta. Czemuś stanął między nami jak kula, którą niesiesz swym żabim językiem prosto w serce kolejnego niewinnego dziecka. Boże mój Boże, czemu każesz nam zabijać, abyśmy mogli żyć? Czemu każesz nam żyć, aby, na po to, żebyśmy zabijali się nawzajem? Natura wyczerpuje się, oszczędza siły. Pod koniec dnia żołnierze wracają do transzei, by obserwować lot pocisków nad sypialnią z błota i gliny. Wojna jest po to, żeby się zabijać. Nie pytaj, kto jest twoim celem, żołnierzu. Spytaj mnie lepiej, ile ziemi potrzebuje jeszcze Izrael. Ile piędzi ziemi musi zagarnąć Izrael, by zmazać z siebie ten odwieczny grzech. Ile ciał musi skryć ziemia, planeta ludzi, aby otworzyło się sumienie narodu, który z szaty ofiary przybrał kostium kata. Ile jeszcze wystrzelonych pocisków trafi w bezbronne dzieci narodu niewybranego. Słyszę coś, co głębokie jest jak świat, mroczne jak noc i rozciąga się poza wszelki byt. Słyszę ołowiane światło kul, słyszę, jak ogromnymi susami przelatuje nad Teheranem anioł śmierci. Słyszę, jak sen o krwawej hekatombie staje się łudząco prawdziwy, tak jak prawdziwe są grudki krwi we włosach Laili, która ocalała po to, aby pogrzebać swoje dziecko. Słyszę huk bomb, które spadają z nieba, jakby miało się ono zupełnie rozerwać. Potem czytam to samo po persku. Perskim okiem patrzę na jej zwłoki. Próbuję sobie tego nie uprzytamniać, nie uprzytamniać sobie tego, że moja matka leży martwa na ulicy, że jej zamknięte oczy są bardziej trwałe niż jej oczy otwarte. Próbuję zrozumieć, czemu umarła tak nagle, w jednej chwili, ale to jest tak jak samo niemożliwe, jak przywrócenie jej życia. Patrzę w jej oczy zamknięte na zawsze i krzyczę, czy raczej szepczę w tym morderczym śnie. Mamo, obudź się. Wsteczna metamorfoza może się rozpocząć. Stłuczona porcelana może na nowo uformować się w filiżankę. Ta strona, która pełna jest żółci i krwi, może na nowo stać się carte blanche. I rankiem Iran może swą ranę zaszyć niepamięcią. Uśmiech dziecka, które przez chwilę zostało dosłownie zmiecione z powierzchni ziemi, planety ludzi, może stać się uśmiechem uwięzionym, uwiecznionym na polaroidzie. Wszystko może płonąc, płonąca kula ognia, tak jak uśmiech anioła śmierci, którego czarne skrzydła lśnią nad Teheranem codziennie z rana. Żeby mym oczom znowu ukazała, ukazać się mogła ta potworniejąca rana. Tęsknoto, ty słoneczny promieniu, przebijający jak miecz martwe ciało matki, czarna pustko opiejący wrzodzie moich niewidzących oczu, czarne światło, które przenika miasto Teheran, tę otwartą ranę, która już przecież zabliźnia się raną podłości. I ogary, które poszły w las za Macbethem, i to wszystko, co się stało, to się nie odstanie. I jest zupełnie nie do ogarnięcia.
Już koniec, koniec czasu.
Ojcze, matko, czarna pustko.